Tak. <clears throat> To ja. Witam serdecznie Państwa z lekkim opóźnieniem z wiadomych przyczyn. No tak. Podobno tutaj są jakieś plusiacki <laughs> tak zwane, które przyjechały na turnusik. Taki obóz kolonii, jak za dawnych czasów się przyjeżdżało. Tak, tak, Zilko, tak, tak, przyjechały i są super, wiesz, zaraz zobaczę. Poproszę o list przewodni. To już tu. <clears throat> Wniosek turnusikowy w Zilkowie. Zwracamy się z prośbą o przenocowanie, karmienie, organizowanie przygód. <laughs> Ja wam zorganizuję. Imprez i wycieczek w Zilkowie. No ale gdzie są kwoty jakieś podane? Nie wiem, na przykład w załączniku może. No. No nic, trzeba będzie ściągnąć po prostu, no. Ależ proszę Zytki, to są nasi goście. Szyjka i Marysia pojechały też do Bogdanka. Tak, pojechały, proszę Zytki. Tak wiem, widziałam. Rozpustę tam mają tam za dobrze. Widziałam tą Francję elegancję. No. Ja myślałam, że one są gdzieś na Mauritiusie. A to Tychy. No ludzie, no. Ja nie wiem. Zamiast na jakiś obóz przetrwania, to one pojechały sobie jak do pałacu. Widziałam te pączki. A, w sprawie pączków. Zytko kochana, wiesz co, tutaj pączki będą tak lada chwila. Tak, my dzisiaj tak, wiesz co, my dzisiaj mamy taki post, wiesz, i tak może jutro zjemy pączka, wiesz, Zytko, tak, że my nie mam... Wiem, że nie macie, ponieważ kurier skończył w wędzarni. Pączki okazało się, że nie miały nadzienia trufli, dlatego nie dojechał. To Zytka, to tak? Ale nie ma że ale. Zobaczymy. Może wypuszczę kuriera, tylko muszę mu nakazać przecież milczeć, tak? Już nie jest jeszcze uwędzony. Nie mniejsza z tym. Nie słuchajcie, proszę Państwa. Dobrze, co my tutaj mamy? Lista.
Ech. Żeby nie pomyliła tutaj. Może tak zobaczę po kolei. No to kto? No, biała to. To jest, proszę, Zytki. No widzę owca, no biała, no, uśmiechnięta w kwiatuszki. No, no. Kopytka ma jak z jelki, no, zalicza się, zaliczę, zaliczę. To jest Florka. Florka, no dobrze. Tego pana skąd znam? Taki troszkę jakby zaspany, tak mi trochę przypomina, no. Czyżby małżonek tej Aneczki Tomeczkowej, czy mi się tak wydaje? Taki, no nawet podobny. Nie, dobrze, dobrze, dobrze. Taki wyciąga. Imię? Franek, Franek, tak, tak. Franio chociaż, nieważne. O, żyrafka. Jak masz na imię? To jest, proszę Zytki, to nie, to jest krówka. Słuchaj. Ja nie widzę plam krowowych, tylko widzę cętki żyrafie. Żyrafko? Nie jesteś krową, ja ci pokażę rysunki w razie czego. A ty, a dlaczego ona ma rzęsy? A co to jest tutaj? Jakieś panienki poprzyjeżdżały? A co to jest? Proszę Zytki, myśmy taki wiesz, i ona chciała tak się, metamorfozę zrobiliśmy jej, wiesz, i tak, żeby tak miała, wiesz, kobieco się czuła. No piórka jeszcze jej nie wstawiłaś przecież, ale tylko kartki i jakieś coś się srebrzy, no dobrze, no dobrze, no. Nie wiem, nie wiem, co tu się dzieje. A co ty taki stoisz, taki napakowany? A co to jakiś bodyguard? Nie, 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 proszę Zytki, to jest James. Że co, przepraszam? Nie, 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 to taki James, nie filmowy, to taki, no to jest James, to jest taki dostojnik. No widzę. Jakiś tam royal wedding. Byłeś na moim ślubie może? A no faktycznie, mógł być na ślubie moim, bo z moim, tfu, tfu, świętej pamięci. Niech se tam leży. Patrzcie, no imienia zapomniałam. Proszę Zytko, to Salomon. Jej, zapomniałam, Salomon to ten Zytkowy, ten mądry, tak? Tak, tak, jakoś tak to było. Nieważne, nieważne, nie potrzebujesz wstecz, prawda? No. Co my tutaj jeszcze mamy? A osioł, co on ma taką minę, jakby po perzu był? Po imprezie jeden już? Na mój przyjazd?
Nie, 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 proszę Zytki, to jest kłapouchy od Elizabeth Pik. Mhm, taki. Mhm. No to... Nie wiem, moim zdaniem on coś brał. No ewidentnie widać po oczach, no. Ludzie, a co to jest? Czy mnie oczy nie mylą? UFO przyleciało? Ja zawsze latam, ale żeby on do nas, do Zilkowa? To jest, proszę, to jest, proszę Zytki, ninja większy i taki maluszek nas, taki słodziak ninja mniejszy. <clears throat> No, w sumie, co jest nas mają te gały, no. No, pokaż. No. No normalnie jeszcze tutaj chyba nie wiem czego brak, bo tutaj widzę po prostu wszystkie kategorie świata, no dinozaura, chociażbym się nie zdziwiła. O, o, jest, z rogiem. Pegas jakiś pewnie, albo... To jest, proszę Zytki, rożek od pluszowego mumu naszego z Plusiakowa. Dlaczego nie jest różowy, to jest on? Proszę Zytki, no. I ma rzęsy. No takie urosły. No taki ma kształt to po prostu, no to takie urosły. No jeden ma długie nóżki, drugi ma krótsze, tak samo jak łuski mają takie, jeden taki, no to tak nie można tylko tak oceniać. Ja wiem, jak wyglądają te gatunki. Także ty mi tutaj nie pokazuj. Nie świruj mi mała. Oplułaś mnie trochę że co, przepraszam? Nie, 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 nic, nic nie szkodzi, nie szkodzi. No. Także to by było na tyle wszyscy tutaj. Nie, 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 wszystkie tu coś Zytka przeoczyła. Co przeoczyłam? No jeszcze tu jest jeszcze parę, no to się pokaż. Ty, tutaj, tu jest Pinki była. Aha. O. No faktycznie trudno cię nie przeoczyć. Widzę, że jedyna godna postawa tutaj wśród wszystkich. Oczy spuszczone.
No prawie salutuję. To jest od Bogdana. Tak, tak. No widać, widać, że no. Chowana dobrze. Pochodzenie potem porozmawiamy. Pinki, winki. Zytko, tak nie można. Słuchaj, co można, to nie tu ja ustalam, tak? No. Też jeszcze tutaj? Tak, proszę, Zytki. A co ty tak chrząkasz? A, to ty. <laughs> Jak tam zatwardzenie znowu minka? Zytko? Zytuniu kochana. Tutaj to jest od pocieski i gumóweczki naszej, tej, która tak gotuje, taki wies. Mhm. A co ostatnio ugotowała? Zeberka mam. A gdzie są, bo mam ochotę? No co u niej, no u siebie gotowała. A, to pojadę tam. Zdążę jeszcze. Tylko niech tym razem otworzy drzwi. No. Bo serwetek ma w sumie. Także może przyjąć. No. A ty złośniku jeden, słuchaj, albo lewatywa, albo czopek. No. Zytko, to nie. Słuchaj, mała. Ty się za dużo wtrącasz, co ja widzę. Ty się za dużo wtrącasz. <clears throat> Czy coś jeszcze tu jest do omówienia? Czy ja czegoś nie przeoczyłam? Czy wszystko jest dobrze? Czy wszyscy są grzeczni? Dostałam, widziałam, znaczy raport po prostu sama sporządziłam. No, cóż mam powiedzieć, no śmiać ogólnie mi się chce, tak? No ale no cóż, mam nadzieję, że kasa będzie się zgadzać. Mało jedzą, tak? Proszę, Zytki, to tak, to przecież ty wiesz, ile myśmy słodyczy dostali? Czy ty wiesz? Widziałam. Część se już spakowałam. No dobrze, dobrze, dobrze. Zytunia tak. A to nie podoba się coś? A dla mnie jakiś prezent. Zytko, spokojnie, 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 my tutaj, wiesz co, my tutaj coś dla ciebie mamy. Tylko muszę znaleźć, tak, znaleźć. Co ty prezent zgubiłaś? Nieważne. Dasz mi, ja mam taki odblask, taki, wiesz co, tylko taki dla ciebie. A na ja mi taki odblask jest? A po co mi? Ale taki z kotem, wiesz, taki fajny, taki, wiesz, taki ten, no. Ale to spokojnie, spokojnie, spokojnie. To ja tutaj, dobrze, Zytki. A co ty mnie wyganiasz? A co ty sobie wyobrażasz, że co? Tutaj sąd przyjechał, apelacyjny sędzia, co ty sobie tutaj? Nie, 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 ja tylko tak po prostu sobie tak pytam się tak ogólnie tutaj, żeby wszystko po prostu grało i tak było i tak wszystko fajnie, fajnie, fajnie. No i ten. Dobrze, słuchajcie, zróbcie mi herbatę, ja muszę odpocząć i no i zwolnić, proszę, misia od Rudego, tak, tak, tak. Zwolnić kuriera, żeby sobie miś Rudy spokojnie spał. Dziękujemy ci, Zytko, tak, tak, to pączki są bardzo ważne u nas, tak, tak. No. Dobrze, proszę mi robić herbatę. Dziękuję za uwagę, Zygfryda jakże mądra.